Chwilami wygląda na to, jakby Nintendo było mistrzem innowacji. Pod warunkiem, że innowacja ma wąsy i ma na imię Mario. Nintendo rzadko tworzy nowe marki i nie dlatego, że im się nie chce. Według byłego dewelopera Nintendo cała magia polega na tym, że priorytetem zawsze jest gameplay, a nie bohater czy logo na pudełku. Najpierw wymyślają nową mechanikę, a dopiero potem zastanawiają się, kogo tu wrzucimy. Mario, Donkey Konga, a może Zeldę. To trochę jak wymyślić nowy rodzaj zabawy, a dopiero później zdecydować, kto w niej gra. A postać to tylko skórka. W wielu wypadkach Bowser mógłby zastąpić Donkey Konga i praktycznie nic by się nie zmieniło. Właśnie dlatego Nintendo nie musi na siłę tworzyć nowych IP. Mogą dać wam świeże pomysły na rozgrywkę, mieszając gatunki i eksperymentując z tym, co już mają. Przykład? Mario w taktycznej strzelance z królikami, Zelda, która nagle staje się ogromnym sandboxem, albo Mario Maker, gdzie to wy jesteście twórcami poziomów. Nintendo traktuje swoje marki jak elastyczne pudełka, w które można wrzucić każdy nowy pomysł. Dlatego nie chodzi o to, czy dostajecie nową franczyzę, tylko czy macie nowy sposób grania. Wolicie, żeby Nintendo częściej wymyślało zupełnie nowe marki, czy wystarczy wam, że stare postacie dostają nowe role?